Legenda o Kongamato to jedna z najbardziej intrygujących i zarazem kontrowersyjnych opowieści afrykańskiego folkloru, która przez wielu badaczy uznawana jest za możliwy trop do istnienia prehistorycznego stworzenia przetrwałego do czasów współczesnych. Kongamato opisywany jest jako ogromny, skrzydlaty potwór o wyglądzie przypominającym pterozaura, wielkiego gada latającego, który według nauki wyginął miliony lat temu. Pochodzenie tej legendy sięga głęboko w kulturę ludów zamieszkujących obszary dzisiejszej Zambii, a konkretnie regionu Barotseland i Doliny Indu. Kongamato w języku miejscowego ludu Kaonde oznacza pogromcę łodzi lub ten, który przewraca łodzie, co od razu nadaje istocie atrybuty niebezpieczne i związane z wodą. Według tradycyjnych opowieści, potwór ten zamieszkuje niedostępne bagna, gęste lasy i trudno dostępne rejony rzeki Zambezi oraz terenów wokół jeziora Bangweulu. Świadkowie, zarówno miejscowi, jak i nieliczni Europejczycy, którzy odwiedzali te rejony w dwudziestym wieku, opisywali Kongamato jako stworzenie o ogromnych błoniastych skrzydłach rozpiętości nawet do czterech metrów, z długim dziobem, ostrymi zębami i ciałem pokrytym cienką, nagą skórą przypominającą nietoperza. Mimo że istota miała niekiedy przypominać dużego ptaka, to nikt nie wspominał o piórach, cecha ta wykluczała znane gatunki awifauny i sugerowała pokrewieństwo z gadami. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim brytyjski podróżnik Frank Hameland przebywał w Barotselandzie, usłyszał od miejscowych wiele opowieści o Kongamato. Zainteresowany ich szczegółowością, pokazał rozmówcom ilustracje przedstawiające różne prehistoryczne gady i ku jego zaskoczeniu, tubylcy bez wahania wskazali na pterozaura jako dokładny wizerunek tajemniczej bestii. Fakt ten przyczynił się do narodzin teorii, że może gdzieś w afrykańskich ostępach przetrwały potomkowie pterozaurów, które nie wyginęły podczas globalnych katastrof, lecz przetrwały w izolacji, z dala od ludzkiej cywilizacji. Kolejne relacje zaczęły się pojawiać w późniejszych dekadach. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym odnotowano przypadek młodego mężczyzny, który został przewieziony do szpitala w Fort Rosebery, obecnie Mansa, twierdząc, że został zaatakowany przez dużego, skrzydlatego potwora, który nie przypominał żadnego znanego ptaka. Opis jego ran, jak i szkic wykonany przez jednego z lekarzy na podstawie zeznań poszkodowanego, wzmacniał przekonanie o możliwym zetknięciu się z nieznanym gatunkiem. Dodatkowo w tych samych latach pojawiały się doniesienia o przestraszonych tragarzach i myśliwych, którzy unikali niektórych obszarów właśnie ze względu na Kongamato. Z czasem doniesienia o spotkaniach zaczęły słabnąć, jednak legenda pozostała żywa, podtrzymywana przez folklor oraz badaczy kryptozoologii. Niektórzy próbują wyjaśniać te relacje w sposób racjonalny, sugerując, że ludzie mogli widzieć dużego nietoperza, jakim jest choćby Pteropus giganteus, czyli latający lis, choć jego zasięg naturalny ogranicza się do Azji.
Inni wskazują na pelikany lub żurawie, które w locie mogą wydawać się dziwaczne dla kogoś nieprzyzwyczajonego. Jednak takie wytłumaczenia nie przekonują wszystkich, zwłaszcza że opisy Kongamato zawierają szczegóły niespotykane u żadnych znanych współczesnych gatunków. Zwolennicy teorii o przetrwałych pterozaurach wskazują na rozległość i niedostępność afrykańskich bagien oraz lasów, takich jak Bangweulu czy okolice rzeki Luapula, jako możliwe enklawy, gdzie niewielka populacja pierwotnych gadów mogłaby przetrwać niezauważona. Podobne teorie wysuwano także na temat innych legendarnych afrykańskich istot, takich jak Mokele Mbembe, rzekomy dinozaur z Konga. Wspólnym mianownikiem tych historii jest zawsze obecność ogromnych, starożytnych stworzeń, ukrywających się w miejscach odciętych od cywilizacji. Naukowcy podchodzą do tych relacji z dużym sceptycyzmem. Ich zdaniem nie istnieją żadne dowody paleontologiczne, biologiczne ani genetyczne na to, że jakiekolwiek pterozaury mogły przetrwać do współczesności. Wyginęły one pod koniec kredy, około sześćdziesięciu sześciu milionów lat temu, wraz z większością dużych gadów lądowych. Jednakże kulturowa rola takich legend jak Kongamato nie powinna być lekceważona, są one wyrazem lokalnych lęków, tożsamości oraz sposobem na opisywanie zjawisk trudnych do racjonalnego wyjaśnienia w ramach tradycyjnych wierzeń. Niezależnie od tego, czy Kongamato to rzeczywiście relikt prehistorycznych czasów, czy tylko wyjątkowo trwała legenda, jego historia nadal fascynuje, inspiruje i zachęca do eksplorowania najbardziej dzikich zakątków świata w poszukiwaniu tego, co nieznane. Jest to opowieść z pogranicza mitu, rzeczywistości i marzenia, która udowadnia, że nawet w erze satelitów i technologii wciąż istnieją miejsca i stworzenia, które wymykają się naszej pełnej kontroli i zrozumieniu.